Hej, everybody. Podążając przez te piękne wiedeńskie ulice i place, <laughs> słucham Radia Wien i teraz były wiadomości wściekłe i oczywiście niezmordowanie, bo upał trwa, upał. Mówią zawsze 34, 35, a dochodzi do 30, 31 albo poniżej. Jest fantastyczna letnia pogoda, słońce, jak widać, niebieskie niebo. No i ludzie się cieszą, ja się cieszę. Wiele razy to podkreślałem, ale wiecie, co nadają? Straszą. Teraz w tych wiadomościach wymyślili, oczywiście powołując się na instytuty, na przykład Kopernikus, albo na naukowców, tych lepiej opłacanych, którzy nie mówią neutralnie, tylko konkretnie również straszą właśnie o tych zmianach klimatycznych spowodowane przez ludzi. I teraz dlatego ziemia i ludzkość cierpi. Więc co wymyślili? Że w Austrii <laughs> strumyki i rzeczki wysychają i mają stan dużo gorszy niż 50 lat temu. Z jakiego względu? Oczywiście zmian klimatycznych i przez to promieniowanie słoneczne woda wyparowuje. To jest główną przyczyną. Słuchajcie, nic nie powiedzieli. Podobne dyskusje są w naprawdę dotkniętych krajach typu Australia, typu Hiszpania, gdzie też wysychają, no tak, przez klimat, przez słońce. Oczywiście, że jakiś tam procent to jest, ale tak jak padało w tym roku, jak dużo deszczu spadło w Austrii, rzadko bywa. Proszę spojrzeć do <laughs> statystyk pogodowych. Kwiecień, maj i do połowy czerwca. Było za dużo tego deszczu. Zieleń kwitnie, jest fantastycznie. Rzeczki i strumyki uzupełniły swoją wodę. Poza tym <laughs> kraj Austria jest krajem górskim i w górach jest wody naprawdę dostatecznie dużo. Poza tym przecież lodowce topnieją, a więc tej wody jeszcze jest więcej. Słuchajcie, o co mi chodzi? Chodzi o tą ściemę i nic nie wspominają o rolnictwie, o przemyśle, który ciągnie w dużych ilościach wodę. Właśnie tą wodę ze strumyków i rzeczek, ale i wodę podskórną.
I wodę podskórną. O tym nic nie mówią. To nie jest powodem, a to jest główny powód ewentualnego zmniejszenia się poziomu stanu tych rzeczek i <laughs> stanu wód tych rzeczek i strumyków. O tym nic nie mówią. A tak jest w Hiszpanii na przykład, kraju bardzo rolniczym, gdzie większość tej wody, oni już nie mają, coraz głębiej się kopią, ciągnie rolnictwo. To rolnictwo pochłania tą wodę w Hiszpanii. Ale o tym też się mało mówi, no bo lepiej zrzucić wszystko na klimat. Na klimat, bo to pasuje do tej ideologii zielonolewackiej. Pozdrawiam tą moją uwagą, <laughs> zbliżając się do mojego fantastycznego basenu, w którym znowu spędzę fantastyczne parę godzin. Pozdrawiam. No i żeby było wszystko jasne, <laughs> dotarłem na basenik. Już przepłynąłem mój dystans. Popijam moją wspaniałą kawę, mam moje wino i słuchajcie, właśnie tak wracam do tego tematu, który zagaiłem, jak oni nam ściemniają. <laughs> 2 lata temu też mówili, wysycha Neusiedlersee, to jest takie jedno z największych powierzchniowo jezior tu w Europie Środkowej, ale płytkie. I też dzwony na alarm, wyschnie, jakieś kanały, musimy doprowadzić wody. Potem jak się rozpadało, to wody tyle przybyło, że jak nigdy <laughs> w historii tak samo było z Gardasee. <laughs> Gardasee to z kolei jedno z najgłębszych jezior w Europie, tam we Włoszech, a w tych południowych Alpach, które osiąga chyba do 500 metrów głębokości. Też wysycha, wysycha to jezioro. No. I kto za tymi wiadomościami stoi? Greenpeace. Nie mają co robić. Nie mają co robić. I różne inne organizacje, tak zwane NGO, opłacane z naszych podatków przez rządy poszczególnych krajów, żeby nas straszyć. Nie podają nam prawdy. A to, że jest piękne lato i w ostatnich 3-4 dniach jest rzeczywiście bardzo gorąco, ale powtórzę się, ja wiem, że ja się powtarzam, tak <laughs> bywało 20, 40, 60, 80 lat temu. Tak bywało takie lata, to są takie okresy. Zobaczycie, jak przyjdzie okres burz, deszczów, <laughs> to nic nie będą mówili. Wszystko w porządku. A ten brak wody w rzeczkach i strumieniach, to jest, słuchajcie, jak zamówisz u naukowców, oni ci załatwią wszystko. No a już naukowca nie możesz podważać. A niestety są naukowcy i naukowcy.
Tak jak ludzie i ludziska. <laughs> Pozdrawiam. Biorę się za picie mojej kawy. O, w przerwie napiję się zimnego, dobrego białego wina. Pozdrawiam. A jeszcze <laughs> mała wzmianka tematyczna z tym zapotrzebowaniem na wodę i jej coraz mniejszej ilości na świecie. Być może to się zgadza, ale naprawdę natura ma to pod kontrolą, a przede wszystkim człowiek powinien to bardziej kontrolować, a szczególnie w takich krajach jak Australia, czy właśnie Hiszpania tutaj, schodząc na rynek europejski. Tam, bo o tym jeszcze zapomniałem dodać, to samo co i w Austrii. Większość tej wody zabiera rolnictwo i przemysł. Wody byłoby wystarczająco dużo, ale przemysł i rolnictwo potrzebują ją również. I wtedy, no po prostu rzeczywiście, tak jak w Australii, pokazują nam powysychane jeziorka czy rzeczki i popękaną taką ziemię straszną, no to jest bardzo takie wymowne. To samo jest w Hiszpanii. Ale przecież tą wodę zabiera rolnictwo i przemysł. O tym się nie mówi. Mówi się tylko o klimacie. To klimat tak niszczy, zabiera wodę, woda wyparowuje do atmosfery. <laughs> Tak, ale nikły procent. Poza tym to jest ta zła gospodarka wodna robiona przez człowieka. Koniec, kropka. Proszę wady, piję moje winko i rozkoszuję się tą fantastyczną letnią pogodą. Pozdrawiam.